Dzień dobry, witam w Zespole Szkół Technicznych w Malborku. Jak co roku przygotowaliśmy się bardzo cierpliwie, chcąc jak najbardziej gościnnie, ale i też merytorycznie za, zaprezentować naszą szkołę i ofertę edukacyjną, z którą chcemy w tym roku wystąpić do, do ósmoklasistów. Największym zainteresowaniem, jak co roku, cieszy się oddział przygotowania wojskowego, e, klasy technikum, ale to, co jest takim trendem od kilku lat, to zainteresowanie nauką w szkole branżowej. E, Trzy lata nauki, perspektywa samodzielnego prowadzenia biznesu, pracy, usamodzielnienia się jest dla młodych ludzi niezwykle intratnym, powiedziałbym, czy motywującym do tego, żeby właśnie wybrać ten, a nie inny kierunek kształcenia. Jak zwykle bardzo, bardzo e, duże zainteresowanie, mimo wszystko, klasy technikalne, e, klasa elektryków, mechaników. E, w promieniu stu kilometrów mechanicy, elektrycy są po tej szkole i tej tradycji się trzymamy i nadal w tym zawodzie będziemy w tym roku kształcić. Nowością od kilku lat, od trzech lat w naszej szkole jest y, kształcenie w zawodzie technik urządzeń, technik urządzeń systemów energetyki odnawialnej. Długa nazwa, skomplikowana, być może dlatego się jeszcze tak za bardzo nie przyjęła i nie zagościła w świadomości wielu osób, ale to zawód przyszłości. Staramy się do niego przekonywać, że tradycyjne ogrzewanie powoli będziemy zastępować tymi alternatywnymi źródłami, a więc wszelkiego rodzaju nowe instalacje, pompy ciepła, fotowoltaiczne źródła i tak dalej, będą w jakimś stopniu za- zmieniać nasze źródła utrzymania. A więc ci, którzy by ewentualnie chcieliby do tej branży wejść, muszą być trochę mechanikami, elektrykami i tymi montażystami, tymi, którzy będą potrafili takie urządzenia nam zmontować i żeby za- zaczęło po prostu to wszystko nam w domach działać.